Witam serdecznie wszystkich spod znaku Skorpiona. Dzisiaj zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na wrzesień. Ja jestem Kosma Mykowski i zapytam karty o Wasze życie zawodowe, o Wasze życie prywatne, o radę kart na temat tego, na co by zwrócić uwagę, ale także zobaczymy, jak będzie wyglądało Wasze zdrowie oraz na sam koniec zapytamy o jakieś niebezpieczeństwa, trudności, ale także pomocne wpływy, które by mogły oddziaływać na Was w tym miesiącu. Więc zostańcie do końca, zachęcam do tego. No dobrze, zróbmy tutaj od razu ten rozkład. Wy możecie w międzyczasie zastanowić, czy nie chcecie wspomóc kanału tutaj, lubiąc ten tutaj filmik, albo subskrybując kanał, żeby być bardziej na bieżąco z tym, co karty chcą Wam powiedzieć o przyszłości. Jeżeli chcecie się skontaktować ze mną, jest link pod filmikiem w opisie do mojej strony internetowej. Zachęcam do tego i zapraszam serdecznie. Dobrze, zostańmy tutaj chwilę przy kwestiach zawodowych, ale także i finansowych, bo często te dwie sfery życia są połączone ze sobą. Wydaje się, że to będzie dobry czas dla osób, które szukają zmiany w kwestiach zawodowych. Wydaje się tutaj tak, bo mamy dziesiątkę mieczy i szóstkę mieczy, które wskazują z jednej strony na to, że jeżeli bijecie się z myślą, czy jest dobry czas teraz, czy jest pora, żeby zmienić miejsce pracy, a nawet by tutaj można by było powiedzieć, że może nawet i branżę, to wrzesień będzie dla Was, Skorpiony, bardzo dobry pod tym względem. Wydaje się, że będzie można to zrobić, a na pewno podejmiecie już decyzję. Tak, jeżeli się biliście jeszcze trochę, to coś Wam prawdopodobnie jakaś niemiła sytuacja, może nie jakoś bardzo niemiła, ale taka, która przechyli tą szalę, to skłoni Was już do podjęcia konkretnej decyzji, że będziecie to robić i wydaje się, że nawet całkiem szybko uda się to osiągnąć. Karta mocy czy siły też, zależy jak chcemy ją nazwać, będzie tutaj właśnie świadczyła o tym, że bardzo szybko będzie taka możliwość. To też jest tutaj dla wszystkich tych osób, które szukają już aktywnie pracy, czy to dla zmiany, czy po prostu szukają nowego zajęcia. Tak, tutaj widzę, że, ale bardziej prawdopodobnie pod koniec września ta oferta, ta możliwość się pojawi, oferta jakaś będzie, z której będzie warto skorzystać, będziecie chcieli z niej skorzystać i możliwe już, że z końcem miesiąca będziecie się przygotowywali do tego, żeby tutaj rozpocząć tą nową pracę najzwyczajniej w świecie.
Albo no już być pewnym, że tak się stanie. Dla osób, które jednak czują się dobrze w swoim miejscu pracy obecnym, to widzę tutaj, że sytuacja będzie stosunkowo spokojna. Nie widzę samej pracy, oprócz tego jednego wydarzenia, które tutaj już poniekąd możecie wiedzieć, będzie może nie najbardziej przyjemne. Tu będzie jakaś zmiana czegoś, czego niekoniecznie się spodziewacie. Może dostaniecie jakiś nowy przydział, dostaniecie jakiś nową rzecz, nad którą będziecie musieli pracować. Będzie jakaś zmiana, której się nie do końca spodziewacie, nie do końca myśleliście, że ona nadejdzie. Tutaj karta głupca by sugerowała to, że właśnie można by było się spodziewać tego, że ta taka drobna zmiana się pojawi w tym obecnie, co robicie, ale też nie za bardzo się zastanawialiście, może nie śledziliście tutaj najnowszych <laughs> plotek, nie śledziliście jakiś tutaj, nie łączyliście specjalnie jednego z drugim w jakichś mailach tutaj w pracy, czy cokolwiek takiego, więc tutaj taka drobna, znaczy może nawet nie drobna, ale zmiana niespodziewana będzie, niemniej bardzo szybko się z nią pogodzicie, stwierdzicie, okej, no dobra, na tym polega życie, że zmiany się pojawiają i trzeba się po prostu do nich dostosować. I szóstka mieczy mówi o tym dostosowaniu się i przyjęciu do wiadomości tej rzeczy, że no tak już będzie teraz, tak? Ale ogólnie reszta miesiąca będzie spokojna, wręcz nawet pod koniec miesiąca będziecie widzieć, że poszło Wam całkiem dobrze, tak? Że no, ten miesiąc nie był zły, był całkiem, całkiem okej. To, co trzeba było, się udało, nie ma jakichś tutaj luźnych końców, których trzeba by było jakoś tutaj pozwiązywać. Więc dla osób na przykład prowadzących własną działalność tutaj też wydaje się, że za samo zamknięcie miesiąca będzie całkiem dobre. A tutaj ta zmiana to będzie po prostu może wynikała z tego, że będziecie musieli dostosować pewną rzecz do zmieniającej się sytuacji obecnej w waszej pracy, w waszym no, przedsięwzięciu, które tutaj macie. Więc tak, to są kwestie zawodowe. Żadnych innych jakichś nietypowych rzeczy tutaj nie widzę. Wręcz wydaje się, że nawet pod względem finansowym wrzesień może być całkiem dobry. Cokolwiek to może znaczyć. Może to znaczyć, że będzie więcej dni pracujących, za które Wam zapłacą, tak? Może będzie okazja tutaj do dorobienia w kwestiach no, może jakichś nadgodzin albo właśnie jakiegoś też, jeżeli chodzi o osoby, które zarabiają na własny rachunek, no to tutaj już mówiłem, że po prostu ten miesiąc będzie dla Was całkiem dobry w zamknięciu, więc będzie możliwość zarobienia większych pieniędzy, tak? Więc tak, to całkiem pozytywny chyba wydźwięk tego września dla Was, Skorpiony. Na Kwestie zawodowe i finansowe także. Tutaj zobaczmy, jak wyglądają kwestie prywatne. Już widzę tutaj fajną jedną rzecz. Okej, dobrze. Tak, są tutaj dwie rzeczy, na które karty zwracają bezpośrednio uwagę. Jedna, taka dość ważna, że na to wychodzi sprawa, że jakaś wasza znajomość, może być to całkiem nowa znajomość, ale to może być też już stała jakaś znajomość, po prostu może wcześniej nie była aż tak żywotna, ale widzę, że zbliżycie się, ale bardziej w ten przyjacielski sposób bym powiedział. Może bardziej ten przyjacielski niż romantyczny. Tutaj zbliżycie się dość mocno bo nie tylko do, ale także ta osoba będzie tutaj także chciała się zbliżyć do Was i być no, też kimś ważniejszym dla Was, to widzę, że uda się Wam tutaj tą relację rozwinąć bardzo znacząco, tak? To będzie widać, że to będzie początek albo może nie tyle bezpośredni taki zero-jedynkowy początek, że poznacie tę osobę tylko we wrześniu, może to już jest być ktoś, którego znacie przez długi czas, ale akurat przez ten czas we wrześniu będziecie mieli taką aktywność, która Was no, zbliży bardziej jako przyjaciół, tak? Może właśnie nawet się zawiąże tutaj przyjaźń. To może być także oznaka dla osób, które są w związku, że mówiłem, że to może nie jest romantyczne, bo to nie będzie romantyczne, ale często jak się jest w relacji już takiej intymnej, w związku, to też warto, żeby ta druga osoba była, no nie chcę powiedzieć kompatybilna, ale żeby też się poniekąd z tą osobą zaprzyjaźnić, żeby ta relacja taka typowo międzyludzka już na boku od tej romantycznej, uczuciowej czy tej intymnej, żeby też się rozwijała, żebyście się poznawali. Więc jeżeli jesteście na przykład na początku waszej relacji z kimś, stosunkowo na początku, to będziecie poznawać tą drugą osobę, tak? Będzie okazja ku temu, może ktoś, ta druga strona wyjawi jakieś tutaj informacje na temat siebie, których nie wiedzieliście wcześniej, wy też, i tutaj was jeszcze bliżej połączy, będziecie się lepiej znali po prostu. Więc tutaj tak ta jakaś znajomość będzie no, bardzo mocno się rozwijała i będzie bardzo żywa i będzie czymś, co będzie także miało w przyszłości jakieś przełożenie takie, no dla was, tak? Po prostu na wasze życie.
Drugą rzeczą, która już jest taka bardziej związana tak bezpośrednio z Wami, jest to, że widzę, że będziecie się czymś martwili. Będziecie się martwili, że coś może się zmienić. Prawdopodobnie nie do końca będziecie wiedzieli i nawet może co. Więc tutaj ta karta Księżyca wskazuje na to, no właśnie na takie lęki, tak? Na taką niepokój, może nawet nie tyle lęki, bo lęki to trochę duże słowo, ale właśnie taki niepokój, że boicie się, może jest jakaś tutaj sytuacja, która jest nie do końca pewna, a przynajmniej wy ją widzicie jako niepewną. I boicie się, że tutaj się coś zmieni, boicie się tej zmiany, albo widzicie, jesteście może właśnie w momencie jakiejś zmiany życiowej i teraz po prostu się boicie, jak to się rozwiąże, jak to się rozwinie w przyszłości, ale to będzie się rozwijało w przyszłości. To będzie tutaj we wrześniu będziecie tylko się trochę tym martwić, tak? Będziecie się obawiać tego, jak to będzie wyglądało. Karty jeszcze nie przedstawiają tego, jak to będzie faktycznie się rozwijało w przyszłości. To pewnie dopiero będzie miało miejsce w nadchodzących miesiącach. Więc tutaj jest, no, będzie ten element taki właśnie obawy, tak? Jakichś takich niepokojów i stresów, nie jakichś drastycznych może, nie takich, które spędzają sen z powiek, ale no, będziecie tacy trochę napięci przez to niestety. Dobrze, przejdźmy dalej. Może zobaczmy tutaj, co karty chciałyby powiedzieć Wam jeszcze tutaj bezpośrednio. Na czym się może skupić. Dobrze, wrócimy do tego. Kwestie zdrowotne. Uważajcie na siebie po prostu. Jeżeli chodzi o przeszkody, tutaj żadnych nie ma, nie widzę żadnych, to przynajmniej tyle dobrze. Pomocny wpływ możecie tutaj widzieć, że będzie to tak szybko, teraz tylko powiem, że będzie pewnie w waszym otoczeniu ktoś, kto będzie was wspierał. To może być kolega z pracy, to może być wasz partner, partnerka, bo tak jak za każdym razem potwierdzam i powtarzam, karta, że to jest król, to niekoniecznie oznacza, że to jest mężczyzna tylko i wyłącznie. To może być mężczyzna jak najbardziej, ale karty tylko w bardzo specyficznych sytuacjach mówią konkretnie o płci. Tutaj jest po prostu stwierdzenie, że jakaś osoba taka bardzo energiczna, taka no też niegłupia, tak? Można by powiedzieć, że inteligentna, taka, do której macie wobec niej jakiś szacunek za te jej umiejętności, Będzie tutaj Was wspierała, niezależnie w czym. Zawsze będzie można do tej osoby tutaj podejść z jakimś problemem i nawet jeżeli nie chodzi o to, żeby ona rozwiązała bezpośrednio ten problem, tylko żeby Was wysłuchała i może rzuciła jakieś dobre słowo, czy nawet radę. Więc to jest to. Może też aktywnie faktycznie Wam pomagać, jeżeli no, na przykład by się zdarzyło, że może jednak się nie poczujecie najlepiej. Tutaj siódemka mieczy mówi o tym, że będzie taki moment trochę kryzysu. Tak, we wrześniu możecie po prostu mieć moment, w którym się poczujecie gorzej. To może być, jeżeli no, nie będziecie temu chcieli jakoś sprostać, to może się przerodzić w jakieś poważne przeziębienie, grypę, nawet coś takiego. No, sezon grypowy we wrześniu chyba się zaczyna powoli, więc uważałbym na to, tak? Uważałbym na to, żeby się nie forsować i w razie czego, jak już będziecie czuli, że coś tam zaczyna się wykluwać, to może tak trochę ściągnąć nogę z gazu życiowego tego takiego i może sobie odpocząć i odpuścić, może wziąć jakiś weekend zamiast no tutaj rozbijać się na mieście. <laughs> No nie mówię, że się rozbijacie na mieście, ale no, rozumiecie, o co chodzi, może jednak spędzić go w domu i się nie forsować za bardzo. Więc może jak będzie taki moment, kiedy będziecie się czuli trochę gorzej, to na przykład partner, partnerka wami się trochę zaopiekują i będziecie to mogli docenić, tak? Jeżeli chodzi tutaj o rzecz, na którą karty chcą, żebyście zwrócili uwagę, to karty tutaj sugerują, że jeżeli będziecie chcieli coś załatwić, i to może być związane z pracą na przykład, tak? Ale to może być też związane z jakimś załatwieniem jakiejkolwiek sprawy, jakiejś takiej pobocznej, urzędowej, nie wiem, czegoś takiego, to musicie tutaj podejść do tego z takim trochę rozeznaniem w przód, tak? Nie idźcie totalnie w ciemno, na przykład właśnie jeżeli to będzie jakiś urząd, nie idźcie tam totalnie w ciemno, przygotujcie się, bo mogą być pewne tutaj problemy. I to nie są problemy, bo król mieczy nie robi problemów ze złośliwości. To są problemy, które wynikają po prostu z zaistniałej sytuacji, tak? To są te rzeczy, które ciężko przeskoczyć i dlatego często ja tutaj właśnie króla mieczy, królową mieczy zresztą w podobnym tonie można odczytywać, że no tutaj te trudności będą i one nie są złośliwe, one po prostu są. I to znaczy, że na przykład właśnie załatwienie tej sprawy będzie wiązało się z dodatkowymi rzeczami, o których może nie wiecie. Albo jak wiecie, że one są, to nie zdajecie sobie sprawy z tej skali tego, że no tutaj będzie jeszcze trzeba to, to, to i to, albo w taki i taki inny sposób to zrobić. Może to też wskazywać po prostu na to, że będziecie no, Będziecie bardzo, no, nieprzyjemnie to, znaczy będzie szło to jak po grudzie, tak? To nie będzie szło dobrze, to będą, nie będzie to szło jak spłatka, nie, nawet jak włożycie w to odpowiednią energię i tutaj wejdziecie w to z impetem, to zostaniecie trochę wciągnięci w takie, no, bagno. <laughs> Bagno rzeczy, z którymi trzeba będzie sobie poradzić. Ja tutaj mówię to, jakby to było jakieś coś okropnie wielkiego i strasznego. Prawdopodobnie nie. To po prostu będzie jakieś takie wydarzenie, czy szereg wydarzeń, które będą upierdliwe i męczące najzwyczajniej w świecie. Tak? Będziecie liczyli, żeby załatwić to szybko, a jednak tutaj no, będzie to wymagało czasu i energii, które chcielibyście poświęcić na robienie czegokolwiek innego. Więc no, tutaj jest taka rada, może ostrzeżenie kart. Dobre jest to, że to, tak jak mówię, to nie jest pewnie nic poważnego, bo inaczej by jeszcze tutaj karty w miejscu związanym z przeszkodami, z trudnościami by pewnie coś powiedziały. Karty mówią, że tutaj jako takich przeszkód nie ma, więc te rzeczy, które są trochę negatywne, trzeba brać przez ten pryzmat, że to nie będzie nic miało, nie będzie to nic, co by miało jakiś taki długofalowy efekt i by jakoś miało ciążyć dalej, więc to będzie po prostu takie dość, no, szansa na silne przeziębienie, może właśnie grypę, ale to na pewno nie będzie problem zdrowotny, który będzie jakiś bardzo poważny czy coś takiego. Na szczęście nie, więc tutaj nie chcę was martwić, żebyście się nie martwili. O, tak powiem, żebyście się nie martwili. Więc dobrze, to Skorpiony jest rozkład dla Was na wrzesień. Mam nadzieję, że Wam się przyda, będzie pomocny. Jeżeli tak, możecie zasubskrybować kanał, polubić wideo tutaj, jeżeli uznacie, że faktycznie to może być pomocne. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Zachęcam i zapraszam. I mam także wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa.